I've got the fastest version of every Tesla, the Model three Performance, the Model Y Performance, the Tesla Cybertruck Cyberbeast, the Model S Plaid and the Model X Plaid, and I'm gonna race them over the standing quarter mile to see how they compare.
Mam najszybszą wersję każdej Tesli. Model trzy Performance, Model Y Performance, Tesla Cybertruck Cyberbeast, Model S Plaid i Model X Plaid. Zamierzam się nimi ścigać na ćwierć mili i zobaczę, jak wypadają.
I'm Matt Watson and you're watching carwow!
Jestem Matt Watson, a to jest carwow. Tesla Model trzy Performance ma dwa silniki elektryczne, napęd na cztery koła, czterysta sześćdziesiąt koni, sześćset pięćdziesiąt niutonometrów, tysiąc osiemset trzydzieści dziewięć kilogramów, niecałe sześćdziesiąt tysięcy funtów.
The Tesla Model three Performance has two electric motors, all-wheel drive, four hundred sixty horsepower and six hundred fifty newton meters of torque. It weighs one thousand eight hundred thirty-nine kilograms and costs just under sixty thousand pounds. The Tesla Model Y Performance has two electric motors, all-wheel drive, five hundred twenty-seven horsepower and six hundred sixty newton meters of torque.
Model Y Performance ma dwa silniki elektryczne, pięćset dwadzieścia siedem koni, sześćset sześćdziesiąt niutonometrów, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem kilogramów i niecałe sześćdziesiąt tysięcy funtów.
It weighs one thousand nine hundred ninety-seven kilograms and also costs just under sixty thousand pounds. The Tesla Cybertruck Cyberbeast has three electric motors, all-wheel drive, eight hundred forty-five horsepower, nine hundred thirty newton meters of torque and launch control.
Tesla Cybertruck Cyberbeast ma trzy silniki elektryczne, napęd na cztery koła, osiemset czterdzieści pięć koni, dziewięćset trzydzieści niutonometrów i ma procedurę startu.
It weighs three thousand one hundred and four kilograms and costs one hundred and fifty thousand pounds after import costs.
trzy tysiące sto cztery kilogramy i kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy funtów po kosztach importu.
The Tesla Model S Plaid has three electric motors, all-wheel drive, one thousand and twenty horsepower, one thousand four hundred twenty newton meters of torque and launch control.
Model S Plaid ma trzy silniki elektryczne, napęd na wszystkie koła, tysiąc dwadzieścia koni, tysiąc czterysta dwadzieścia niutonometrów i procedura startu.
It weighs two thousand one hundred ninety kilograms and costs just under one hundred and sixteen thousand pounds.
Waży dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt kilogramów i kosztuje sto szesnaście tysięcy funtów.
The Tesla Model X Plaid has three electric motors, all-wheel drive, one thousand and twenty horsepower, one thousand four hundred twenty newton meters of torque and launch control.
Model S Plaid ma trzy silniki elektryczne, napęd na wszystkie koła, tysiąc dwadzieścia koni, tysiąc czterysta dwadzieścia niutonometrów i procedurę startu.
It weighs two thousand four hundred sixty-four kilos and costs just under one hundred twenty-seven thousand pounds.
dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt cztery kilogramy i kosztuje sto dwadzieścia siedem tysięcy funtów.
I brought some friends along with me for this race, so let's just say hello to them all.
Na ten wyścig zabrałem ze sobą kilku przyjaciół.
First up in the Tesla Model Y.
Przywitajmy się. Mamy Sama z księgą wymówek. Jak leci Sam? Jesteś gotów?
How you doing, Sam? Ready for this?
Tak.
Yeah.
Idealny samochód rodzinny dla ciebie.
Perfect family car for you. Yanni, I could say that the Cyber Beast is a perfect car for you.
Jani, mógłbym powiedzieć, że Cyberbeast jest idealny dla ciebie. Tak, to bad boy.
Yep, this is bad boy, satin black, stealth.
Satynowy i czarny, fajny.
It's, it's a beast, literally.
Bestia, dosłownie.
And then we come on to the real fast cars.
A potem przechodzimy do naprawdę szybkich samochodów. Tommy, ten samochód jest szybszy niż wszystkie twoje włoskie egzotyki, co?
Tommy, the car you're in is faster than all your Italian Exotica, isn't it?
Uh, yeah, it's true that is.
No tak jest.
And Rory, you're in the right car for you as well, 'cause you've got even more children than Sam.
I Rory, jesteś w odpowiednim samochodzie dla siebie. Bo masz jeszcze więcej dzieci niż sam.
Yeah, I don't have five children, but I do have three children, um, and I've got six seats here, and I've got a thousand horsepower.
Nie mam pięciorga dzieci, ale mam troje. Mam tu sześć miejsc i tysiąc koni.
Isn't usually a recipe you find, but that is ridiculous amount of horsepower.
Zazwyczaj nie spotyka się aut z taką liczbą miejsc i taką mocą.
You have three children and a living nanny.
Masz trójkę dzieci, żonę i siebie. Idealny samochód dla ciebie.
Perfect car for you. Before we get into these races, shall we see how dynamic or undynamic these Teslas are?
Zanim przejdziemy do wyścigów, zobaczmy, jak dynamiczne lub niedynamiczne są te Tesle.
Because this car has a drift preset.
Bo to ma ustawienie driftu. Ale czy to działa?
Does it really work?
Przekonajmy się.
We should find out. Will this even go? I just span around.
Wykonałem pełny obrót kiepskie.
That was rubbish.
Remember, this is Sam's tuition you're watching.
Pamiętaj, czego uczył się Sam. Nie odpowiadam za to, co on robi.
I'm not putting my name to this. I can't feel it.
Nie czuję tego.
It's like, it's so hard with the... Oh, there we go.
To trudne elektrykiem.
Much better, Matt, much better.
Dużo lepiej, Matt. Dużo lepiej.
Sam, let me pull up and let you go.
Sam, czas na ciebie, bo ja zaraz zwymiotuję.
I'm gonna, I'm gonna be sick after all of that.
Oh, he's got it.
No.
Did you have a bit of front wheel drive in yours, Sam?
Ustawiłeś to jakoś inaczej? Nie mam wyboru, nie da się zmienić ustawień driftu.
Uh, it doesn't really give me the choice for that 'cause I can't change my drift presets.
Just quickly, I can set the handling balance, front fifty, rear fifty.
Mogę ustawić balans prowadzenia. Przód pięćdziesiąt, tył pięćdziesiąt.
What should I make it?
Co powinienem zrobić?
I would push it all to the rear.
Jeżeli zamierzasz driftować, wszystko na tył.
No, put it all to the front.
Albo na przód.
Yeah, and I would imagine twenty eighty, but if you go all to rear and that, it's just not even gonna do anything.
A ja bym sobie wyobraził dwadzieścia osiemdziesiąt. Bo jeżeli przełożysz wszystko na tył, to nic ci to nie da.
Forget that. You're in a Cyber Beast. Go full on rear wheel drive. Just do it.
Dawaj, wszystko na tył.
Okay. <laughs> All right, I've just gone full on rear one hundred.
No dobra, sto procent na tył. Tego chcemy.
That's what we want. Um, your front wheel tire's gonna come off if you do any more of that.
Czy opony z przodu odpadną, jeżeli będziesz to robił dłużej?
I probably wouldn't bother. Oh, hello.
Chyba ci się udało.
Hello.
No moim zdaniem dał radę.
I think you got it, mate.
Nice work, guys.
Dobra robota.
In all fairness to you, Matt, I put it to a hundred.
Dałem sto procent na tył.
You were wrong, Sam. Matt, you were wrong.
Pomyliłeś się sam, Matt, miałeś rację.
Tommy, do whatever you can.
To mi rób co chcesz.
Oh, stop. Those tyres are gonna be dead, but you get the idea.
Dobra, bo te opony padną.
Yeah, a hundred percent to the rear doesn't work on this.
sto procent na tył.
<laughs>
And Rory, I don't know if you can do it yet.
Rory? Nie wiem, czy dasz radę?
I don't have the ability to move my power around, to be honest with you.
Nie mam takiego ustawienia.
Just go drive round in a circle, just for completeness.
To po prostu jeździ w kółko, żeby nie było.
That looks really good.
Wygląda to świetnie, to mi się podoba, Rory.
Yeah, I like that, Rory. You pull up and do your Falcon doors.
No dobra, otwórz swoje drzwi.
There we go. Maybe do both of them rather than just one.
No i proszę bardzo. Może oba, nie tylko jedną stronę.
Sam, didn't you do stunts?
Sam? Nie ćwiczyłeś akrobacji?
I do.
Ćwiczyłem.
What I want you to do is get out of your car and run and like sort of like vault through that Model X.
Chcę, żebyś wysiadł z samochodu, pobiegł i jakby przeskoczył przez Model X.
I don't do parkour.
Nie uprawiam parkour.
I'm forty-two years old, Matt.
Mam czterdzieści dwa lata, Matt.
My hips will explode.
Moje biodra eksplodują. No dawaj, czemu nie?
Go on, why not? Go, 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 go. That's actually not bad.
To było niezłe. No ale dobra, wystarczy.
Right, that's enough pissing about. <laughs> Let's get on with the actual race.
Przejdźmy do wyścigu.
Speaking of race, put it back in drag strip mode, it conditioning.
A mówiąc o wyścigu, włącz tryb drag. To daje szczytową moc.
Sorry, everyone who's watching. We've now got to wait.
Przepraszam wszystkich oglądających, teraz musimy czekać.
Can you just stay in the video while we wait for twenty-two minutes?
dwadzieścia dwie minuty. Poczekacie?
Those um, plaids need to Teslas.
Tesle muszą się naładować.
One eternity later.
No dobra, po jakichś czterdziestu pięciu minutach przygotowywania samochodów możemy się ścigać.
Well, right, finally, after about forty-five minutes of the cars getting ready, we can drag race.
Oh, that beast is off like a rocket.
To Beast wystrzeliło jak rakieta.
The boys away!
Chłopcy daleko w tyle. Co się stało z Y?
What's happened to the Y?
Wow.
Oh, here we go.
No to jedziemy. Plaid się zbliża.
Plaid's coming past now, though. I'm coming past the beast.
Ja wyprzedzam Beast.
Listen, that's not bad considering.
Nieźle.
That was interesting.
To było interesujące. Dobra robota X.
First things first, what were you doing, Tommy?
Najważniejsze najpierw, co robiłeś, Tommy? Było napisane, że jestem gotowy do odpalenia, ale zanim odpaliłem, zniknęło, więc nie wiem, co się stało.
It said ready to launch, but before I launched, it disappeared, so I'm not sure what happened there.
So you held it on for too long.
Przytrzymałeś go zbyt długo.
You needed to time it better.
Trzeba było lepiej wyczuć czas.
You didn't have that problem at all, did you, Rory? You just shooted ahead and won.
Ty nie miałeś tego problemu, Rory, co?
Yeah, I was surprised to win, and I was also surprised to look across and see the Cyber Beast actually launch.
Bo wygrałeś. Byłem zaskoczony i wygrałem. No i Cyberbeast też mnie zaskoczył. Mega start.
Like, <laughs> that thing was scary.
Przerażające wręcz.
Yeah, you had the blocks pretty blooming quick.
Jani, ty ruszyłeś szybko. I słuchaj, wiem, że to jest ciężkie, ale pokonało was.
And listen, we know it is so, so heavy, but fair play. Outdone you two.
Off the line, but not over.
Na starcie, nie na ćwierć mili.
No, you didn't catch me. You and Sam were behind me.
Nie, ty nie wygrałeś ze mną. Ty i sam byliście za mną.
What parallel universe are you living in?
W jakim wszechświecie ty żyjesz?
Did I come last? Did I, did I beat Sam?
Byłem ostatni, czy pokonałem sama?
Did Sam come last? Mate, I'm really confused now.
Ja już nic nie wiem.
Yes. What happened to you, Sam?
Co ci się stało, Sam?
You know what I think? It's like your car didn't launch, then you went in a mood and then just drove like you were on the road.
To tak jakby twój samochód nie odpalił. A potem jechałeś tak, jakbyś był na drodze.
I don't know. I mean, my foot down.
Nie wiem, wcisnąłem gaz do dechy.
It's about all you can do in these glitches, and it just kind of didn't fast chance.
To wszystko, co można robić w tych lodówkach. No i nie jechał tak szybko jak Jani.
I would like to question, and Yanni, don't get the hop, right?
Chciałbym zakwestionować i nie bierz tego do siebie, Jani, ale myślę, że był trochę zbyt optymistyczny na starcie.
But I think he was a little bit optimistic off the line.
Opuszcza szybę.
There's gonna be a forfeit for you.
Jeżeli powiesz, że spalił na starcie, a tak nie było, to będzie dla ciebie przegrana.
Say that didn't,
I think he should have to launch with a full cup of water between his legs.
Myślę, że powinien startować z pełnym kubkiem wody między nogami. Świetny pomysł, Rory.
That's a great idea, Rory. That's, that's the forfeit.
Dosłownie, gdy ręce Willa opadają, startuje.
Literally as Go down, he moves.
Can someone get a cup of water?
Czy ktoś może przynieść kubek wody?
Tommy, no, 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 no. Come here, Tommy Social.
Hands are moving as he moves.
Myślę, że...
Yanni, I think you should get a prize for being so perfect.
Jani, powinieneś dostać nagrodę za bycie tak doskonałym na starcie.
I'll take double wages for today.
Proszę podwójną pensję za dziś.
You know what I mean?
Rozumiesz?
fifteen pounds.
piętnaście funtów. Dobra, nie ma problemu.
Oh, <laughs> no!
Got a better start that time.
Lepszy start.
Come on, more speed! Wait, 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 wait. Why do I care?
Czym ja się w ogóle przejmuję?
Yanni wasn't so on it. Those plaids are off.
Jani nie jedzie tak szybko.
I'm pretty sure.
Jestem pewien, że Sam ma mokre krocze.
A wet crutch!
Oh.
I think I beat him again.
Chyba znowu go mam. Jest tylko jedna rzecz, na której mi zależy.
There's only one thing I care about. Oh, actually.
Mały wypadek.
Accident. <laughs> Oh,
Heated seats on.
No, you're gonna warm your balls up because your arse is not wet, your balls are wet.
Włączam ogrzewane siedzenia. Twój tyłek nie jest mokry, jaja są.
My arse is wet. It trickled all the way down.
Mój tyłek jest, spływało na dół.
Oh, I don't want to know.
Nie chcę znać szczegółów. No dobra, kto wygrał?
So who crossed the line first?
I did in the Model X Plaid.
Ja w modelu X Plaid. Jak to się stało, że X pokonał S?
How come the X beat the S? Did you both launch together?
Czy obaj wystartowaliście razem?
Yeah, we actually did launch together, but my battery's at fifty-two percent.
Tak, ale mój akumulator ma pięćdziesiąt dwa procent.
Why is your battery at fifty-two percent?
Czemu? Wszystkie te samochody pochodzą od Tesli, więc zostały naładowane przed przyjazdem.
It came straight from Tesla. All these cars are from Tesla, so it was charged before it came, yeah.
No jest jak jest. Wysłali samochody w ten sposób.
Oh, well, it is what it is. They sent the cars this way. How much power are you on then, Rory?
Jak dużo energii zużywasz, Rory?
Well, I'm on seventy-five percent, but I can't believe that in a Model S Plaid you're getting reduced power if your battery power is above fifty percent.
siedemdziesiąt pięć procent mam, ale nie mogę uwierzyć, że w modelu S Plaid otrzymujesz zmniejszoną moc, jeżeli poziom naładowania baterii ma mniej niż pięćdziesiąt.
If that's true, then I'm sorry, that is...
Jeżeli to prawda, to przykro mi, ale to jest tragedia.
So this is one for the Tesla fanboys.
jeden zero dla fanów Tesli.
Let us know in the comments, will all that have affected Tommy's performance, or was it more traction related because we are racing on a damp track?
Dajcie znać nam w komentarzach, czy to wpłynęło na wydajność Tomiego. Czy to było związane z przyczepnością, bo ścigamy się na wilgotnym torze.
Let us know. So then what exactly happened?
Co dokładnie się stało? Powtórka w zwolnionym tempie pokazuje, że model X Plaid pokonuje model S Plaid, chociaż oba auta zrobiły ćwierć mili w dziesięć sekund.
Well, the slow motion replay shows the Model X Plaid one narrowly beating the Model S Plaid. They both completed the standing quarter mile in ten seconds dead.
Model trzy osiągnął czas jedenaście i dwie dziesiąte sekundy.
The Model three Performance took eleven point two seconds, the Cyberbeast took eleven point four seconds, and the Model Y Performance came last with a time of twelve point two seconds.
Cyberbeast jedenaście i cztery dziesiąte, a model Y był ostatni, dwanaście i dwie dziesiąte.
Anyway, let's get on with this rolling race.
Teraz start lotny od pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Three, two, one, go.
Oh, this launch is so good.
Jak to rusza?
Look at that beast go.
Zobacz na Cyberbeast. Tym razem ze mną wygra.
Oh, the S has got me this time.
Wygra ze mną na ćwierć mili.
He's gonna beat me to the bloody quarter.
Moja prędkość maksymalna to dwieście dziesięć kilometrów na godzinę.
Right, so my top speed is one hundred thirty miles an hour.
Te samochody Plaid wystrzeliły bardzo szybko.
Those plaids have just shot off.
Very fast.
I've got to say, those plaids are just differently crazy.
One są z innej planety. Ale najbardziej zaskakujące jest to, Cyberbeast pokonało mnie na ćwierć mili.
But the most surprising thing, that beast, I think you beat me to the blooming quarter mile, Yanni.
This does a top speed of a hundred and thirty miles an hour, just so you know.
Osiąga dwieście dziesięć kilometrów na godzinę, to jest maks.
Okay, so then it starts to back off a bit.
Więc potem zaczyna się cofać.
That why though, Sam?
Dlaczego sam jest taki wolny?
What? Why is it so slow? I mean, I think it's about two hundred kilos heavier than the three, and less aerodynamic.
Myślę, że jest to jakieś dwieście kilo cięższy od tej trójki i mniej aero.
It's quite a big difference in real world performance, isn't there?
To spora różnica.
This is one of the slower ones I've ever felt.
No wolne auto.
Did the X win again, Rory?
Czy X wygrał ponownie?
Hey, Tommy just won that time, and it's funny because we both hit a hundred and sixty-six or something, and we both looked at each other and just stopped.
Tommy wygrał tym razem, ale to było zabawne, bo obaj dobiliśmy do około dwustu siedemdziesięciu. Spojrzeliśmy na siebie i po prostu się zatrzymaliśmy.
<laughs> But he did win, yeah.
Okay, let's just try it one more time.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
See what happens when you're at a higher speed.
Przy wyższej prędkości, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę na start.
Give me a bit all right. Three, two, one, go. Ugh. Slightly higher speed with extra drag.
No i się trochę pozmieniało.
That beast isn't ahead.
Bestia już tak nie pędzi.
Plaids have buggered off again.
Ale samochody z serii Plaid odjechały.
Oh, hello, Rory.
Cześć, Rory.
How are you doing today?
Jak ci idzie?
Just that extra twenty mile an hour just meant you had so much more drag <laughs> for brick of a car.
Te dodatkowe trzydzieści kilometrów na godzinę oznaczało, że miałeś o wiele większy opór powietrza w tej swojej cegle i nie byłeś
You weren't able to get the jump on me.
Uh, please don't call it a brick of a car.
w stanie mnie wyprzedzić.
You can call it an upside down skip.
Nie nazywaj tego cegłą.
You can call it a fridge, but it's not a brick of a car.
Nazywaj czym chcesz, ale to nie cegła.
Speaking of bricks, what would happen if that car's software itself?
A mówiąc o cegłach, co by się stało, gdyby oprogramowanie tego samochodu samo się zepsuło?
You'd be...
I've already got enough issues trying to get registered in the U K and then all it on one.
Miałobyś problem, co? Mam już dużo problemów próbując zarejestrować to w Wielkiej Brytanii, więc pracuję nad tym.
So um, I'm working on it at the moment. My car's in Germany and I'm working on it.
Mój samochód jest w Niemczech i pracuję nad nim.
So how much is that to do that?
Ile to kosztuje?
Um, underground.
Mm, sto tysięcy funtów? Mam nadzieję, że źle zrozumiałem.
I hope you didn't say that. You said. <laughs> Oh my God.
Mój Boże, powodzenia, Jani.
Oh well, well, good luck with that, Yanni. If you can't get it through, what do you do with the car?
Jeśli się nie uda, co zrobisz tym samochodem? Wyślę go na Cypr albo do Dubaju.
I'll either send it to Cyprus or I'll send it to Dubai.
Przejdźmy do ostatniego wyzwania, które będzie najciekawsze.
Let's move on to the final challenge, which is going to be the most interesting of all, I actually think, because of the sheer weight of your vehicle at over three point nine tons.
Myślę, że tylko ze względu na samą wagę pojazdu, bo to ponad trzy tony.
Have you got a light bar on the top of that thing?
Czy na szczycie znajduje się pasek świetlny?
And if so, why isn't it on?
Ale czemu nie jest włączony?
Here you go. Check this. Have a look.
Zobacz.
Oh, bloody hell. That's bright, isn't it?
Ale jasne.
Look at that. That won't get through your tough test.
No dobra.
That's T U V, it's a German thing. Now we're going to have a brake test from one hundred miles an hour.
Teraz będziemy mieli test hamowania od stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
The car which stops the shortest distance wins.
Samochód, który zatrzyma się najszybciej, wygrywa.
If you'd rather watch another drag race with a Tesla Cyberbeast, then click on the pop-out banner up there for the link in the description below.
Jeżeli wolisz inny wyścig z Teslą, to kliknij wyskakujące okno albo skorzystaj z linku w opisie.
If not, stay here for the brake test.
Albo zostań na test hamowania.
Run! <laughs> Yeah!
Jani na coś wskazuje, chyba ma wymówkę.
Yanni's pointing at something. It looks like Yanni's got an excuse. Go on, Yanni, what is your excuse?
Jaką masz wymówkę? Czy to, że waży trzy tony i ma dziwne opony?
Is it the fact that your thing weighs three point one tons and it's got
Żadna wymówka, po prostu widzisz moje hamulce, a ja upewniam się, że się nie zapaliły, bo śmierdzą.
No excuse, but obviously you can't see my brakes. I just make sure they haven't caught fire because they're stinking.
Tommy, did I beat you?
Tommy, wygrałem?
I don't know.
I think you have. I'm not actually sure.
Nie wiem, chyba ze mną tak.
Let me get on check.
Nie jestem pewien, sprawdzę.
I trust Tommy.
Ufam Tomiemu, ufam, że będzie prawdomówny.
Be truthful, Tommy.
I genuinely can't.
Prawdomówny Tommy. Nie wiem.
No, yeah, you won. You won.
Wygrałeś.
Well, that's all good. I think that's really the end of the video.
No i to dobrze, to koniec.
There's no point in me talking anymore.
Nie ma sensu, żebym mówił. Dozo.
Bye.